Rafał, przyjechaliśmy popytać cię, w czym lubisz grać. Opowiedz o swoich butach zatem.
No, najbardziej myślę, że, że odpowiada mi marka Adidasa. Gdzieś tam raz mi się zdarzyło, że, że miałem tylko buty Nike'a, tak?
Mhm.
Ale gdzieś tam mi nie podpasowały i gdzieś tam na razie trzymam się tego Adidasa, jest dla mnie najwygodniejszy. Nie mam nigdy żadnych odcisków, paznokcie mi nie schodzą, także myślę, że ten but bardzo mi odpowiada.
Widzę, w ręku predatory trzymasz, świeżo po treningu, tak? Takie.
Tak jest, jeszcze nie umyte. <laughs> Dopiero świeżo z kadry wróciły tak naprawdę.
Aha.
Gdzieś, gdzieś po kadrze w nich już yy, nie trenowałem, także świeżo z kadry.
Dla, dlaczego na predatory stawiasz? Co ci w nich przypadło do gustu?
Nie wiem, są jakieś lekkie i jakoś idealnie dopasowują mi się do nogi, także nie mam gdzieś tam problemu, że, że później muszę się skupiać, żeby dobrze w tą piłkę kopnąć, bo raczej gdzieś tam udaje mi się kopnąć tam, gdzie chcę w tych predatorach, także na pewno to sobie cenię.
Aha. Predatory to buty teraz syntetyczne. Ty grałeś kiedyś w skórzanych butach też?
No raczej, raczej gdzieś tam całe życie miałem do czynienia z butami skórzanymi, także ta, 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 ten syntetyk to dla mnie nowość, ale on jest jakiś taki miękki, że, że praktycznie tak jakby to był but skórzany.
Mhm. Przypada ci do gustu, tak?
Tak, idealnie pasuje.
Generalnie. No dobra, a powiedz, e, pamiętasz swoje pierwsze buty jeszcze, w których gdzieś tam zaczynałeś kopać piłę?
No, gdzieś tam na, na samym początku w juniorach to, to gdzieś tam pewnie większość, większość tych młodych ludzi to miała, gdzieś tam to jest takim wielkim lanym czubem, nie? Na pewno, na pewno śmieszne buty i gdzieś tam sentyment do nich pozostał, nie? Na, pe na pewno, na pewno z czuba można było dobrze kopnąć, nie?
A to, to były z prawdziwej gumy takie, co?
<laughs> Łamało się nogi, kurde, ale naprawdę sentyment jest do tych butów.
No. No dobra, dobra.
Fajnie, fajnie.
Rozumiem, na razie zostajesz przy Predatorach, tak? Nie planujesz zmiany?
Myślę, że nie. Mówię, no jeszcze tam Kamila prosiłem, żeby mi ogarnął, nie? Te Adizero, żeby, żeby zobaczyć, ale myślę, że, że raczej Predatory zostaną.
Mhm. Dobra. Dzięki serdeczne, Rafał.
Dzięki.